Zobaczyłeś to? Joszelka spadła.
O kurde.
Pa, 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 pa.
Naprostowałeś mnie, czyli jestem teraz dobrym Jupiterkiem.
O.
Pa, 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 pa.
No to Yoshella, dzięki.
Drogi.
Jaka paruwa!
Tam.
Niebieska taksówka.
Spadło ci tam.
Patrz, widziałeś to?
No i tylko mnie? Ja nie mogę.
No serio, ona się zrespiła jeszcze. Wypadł, kurde.
Przy okazji gorąco zachęcam do wspierania kanału. I dziękuję także wszystkim aktualnym wspierającym.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Joszelka i Ren.
Hello.
Hejka!
I dzisiaj, moi drodzy, GTA Online i długo wyczekiwaliśmy, żeby znowu wrócić do face to face i razem oczywiście uczciwie, w 100% uczciwie, że tak powiem, pobawić się oczywiście.
Nadgarstki rozgrzane.
Słuchajcie, to przy okazji wielkie podziękowanie za wasze
O ty, wypadł, wypadł.
No co za paruwa!
wsparcie łapkowe.
A!
Także jeżeli wam się film spodoba, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki, żeby zwiększyć zasięg tego filmu i przy okazji, żeby algorytm wam polecił kolejny odcinek.
Spadłeś? Spadłeś przy tym? Dobrze, dobrze. Dokładnie tak. Dobrze im powiedziałeś.
Dokładnie.
Dobrze im powiedziałeś.
A tymczasem widzę, że Ren się skupił.
<laughs> Aż ci zostawię, aż ci zostawię.
Ren się skupił i pojechał i widzę, że ma... O, minąłem się z nim.
Polecę czy nie dolecę?
Jak się odbiłem od tego? Jak ja się odbiłem od twojego auta, synek? <laughs>
Synek, ale ja w ogóle nawet... No. Joszelka!
O.
Uwaga!
Smokaj tam się!
No dobra, dobra, dobra.
Uwaga, Joszelka!
Smokaj się tam!
<laughs>
Jak ja się od tej dinki odbiłem, to ja nie wiem.
Smokaj się!
No właśnie, ja też nie mam żadnego pojęcia, bo ja myślałem, że w ciebie walnę, a tymczasem ty mnie minąłeś, w bok przejechałeś.
I uderzyłem w twój bok i spadłem, a ciebie to nie ruszyło.
No nie.
A.
No właśnie nie, bo nie uderzyłeś we mnie.
To była kwestia synchro.
Ale uderzyłem.
Ale nie uderzyłeś we mnie.
Ale uderzyłem.
Ale nie.
Ale nie, no naprawdę nie uderzyłeś.
Ale nie.
Ale uderzyłem.
Ale wszyscy widzieli, że nie uderzyłeś.
A to muszą wejść na mój odcinek i pooglądać, bo u mnie są lepsze tutaj aferki.
Ojejku, spadłam.
Ren, uważaj!
Ojejku, spadłam.
O, dzięki.
A nie, myślałem, że to inaczej zadziała.
Właśnie. A ja właśnie specjalnie już poczekałem, nie? Myślałem, może mnie wyprostuje.
No właśnie, widzisz, naprostowałem cię.
Kurczaczki.
O, teraz jestem...
Ej, Joszelka chyba spadła. Zobaczyłeś to? Joszelka spadła.
O kurde.
Pa, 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 pa.
Naprostowałeś mnie, czyli jestem teraz dobrym Jupiterkiem.
O.
Pa, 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 pa.
Aha, wylądowałem, no ale...
Ale nie tak trzeba wylądowałeś, bo wylądowałeś na zbiorniku paliwa i taka smutna sytuacja.
<clears throat> Ta, to wszystko wina Yosheli.
Smutna situation.
Ej, idź pan stąd, weź tam, idź z drugą stronę
To prawda.
No patrz, ona jest szybsza w ogóle.
jedź.
O, nie wyrobisz na zakręcie, Pawełku.
Ja nie wyrobisz.
<laughs>
Jak polecieli.
No to ten, co mówiłeś, Ren, że co, kto nie wyrobi?
Jak
Że Yoshella jest pierwsza.
<laughs>
polecieli.
Teraz musimy się na niej zemścić.
No właśnie chciałem o tym powiedzieć, że no musimy.
Proponuję ci sojusz z racji tego, że Yoshella nie ma z kim zrobić sojuszu.
Dobrze, to w takim bądź razie zawrzyjmy pakt.
No ja nie mam. Dlatego mam teraz, patrz jakie małe autko. Patrz, jak teraz będę mieć przepych, to normalnie
<gasps> Dawaj,
O,
zobaczysz.
Joszel, ciśniemy, Joszel!
dobrze, ciśniemy ją, ale ty jesteś taka i owaka.
Ciśnij, ciśnij!
O!
No bez jaj, też spadłem.
<laughs> Ja nie, ale
A.
Mówiłam.
zrobiłem normalnie jak jest szybki i wściekły.
Dobra.
Mówiłam, że mam przepych. Mówiłam. <laughs>
Znaczy właśnie kwestia jest taka, że ja odbiłem się niefortunnie.
Dobra, Yoshella, teraz sojusz z tobą, co tam?
Normalnie by to tak nie zadziałało.
Sojusz golfiarzy. <laughs>
Dobra.
Nie wiem, czy ten sojusz cokolwiek zdziała.
To jest pakt?
No, ty go atakujesz, ja jadę dalej, o. Taki deal.
Dobra.
Aha, no to nie za bardzo.
Dobra.
Wypchaj się, Joszel!
Chyba trochę tutaj triki zrobić.
Jaka paruwa!
No nie, no ja muszę was nadgonić, poczekaj.
Chyba tutaj triki zrobić. No, no.
Co ty tam, Ren, próbujesz?
Triki.
A drzewo.
Ja nie mogę. Zapomniałem, że...
No paruwo.
Spocony jestem! Jestem spocony! Chodź tu! Nie dam ci! Joszelka!
Co tam?
Czekaj, poczekaj, dobra, tu jedzie, dobra.
No i czemu na mnie, paruwo głupia?
Wyrolowany jesteś, stary.
Wracaj, Ren! Wracaj, powiedziałem, to jest face to face! Nie zderzyłeś się ze mną, to jest nieuczciwe!
No jest face to face, to czemu mnie gonisz tyłem?
<laughs> Chciałem cię zrzucić, ale nie pykło.
No i ja chyba nie zdążę dojechać, żeby tak nie...
O nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie zadzieraj z... O, chodź, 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 chodź.
No i tyle w temacie.
Chodź.
Nie.
Poza gałgan normalnie.
Nie, nie, niech on idzie.
Bierz go tam, Ren.
Ty łobuzie!
No.
<laughs>
Batmanie jeden, nieczysty normalnie.
I want justice.
O, różowa siła tu rządzi.
Siema.
Przesuń się, ej, Joszelka, ty jest ciężka jesteś.
Siema.
I just want justice.
Przesuń się, ciężka, Joszelko. Ej, to jest nieuczciwe, masz cięższe auto.
Tym niebieskim Batmanem.
Co?
<laughs> Masz cięższe auto. To jest nieuczciwe, jedź, Joszel.
To byś chciał? Co? Tam face to face chciałeś cały czas.
Ale to nie jest face to face,
To nie jest?
Jo, jest, jest.
Jak to nie jest?
<laughs> Jaki łobuz normalnie. Ej, napiszcie im coś w komentarzach, fokusują się na mnie jak zwykle.
O, napiszcie, to tak, to też zwiększa zasięg filmu mojego kochanego, najlepszego.
<laughs> Napiszcie Ren, ty paruwo, Joszelka, paruwo i w ogóle.
A napiszcie, renty dużo parówo. O, to ta, to ta.
No i Joszelka mniejsza, pewnie.
Zabieram cię ze sobą. <laughs>
Yoshella mnie bije. O, czym ty tam jedziesz?
Masakra.
To było coś nowego.
Znowu w tym samym miejscu.
Chcesz pojechać? O, dobra.
Ej, wszyscy spadli?
Ja prawie spadłem, znaczy spadłem, ale prawie nie spadłem. O.
Okej.
Tak, muszę się szybko zrespić, bo Yoshella już za mną jedzie.
To? A, dobra.
Ona ostatnio wygrała, więc teraz mam ten.
No właśnie, to było po prostu nieuczciwe.
O!
To jest niemożliwe, żeby Joszelka wygrała przecież.
A to? Jak niemożliwe? Ty kurde co?
No.
Ty kurde, co? <laughs>
<laughs> Kurde, co? No, dokładnie. Kurde, co? No.
O, co tam kurde?
To jest kurde.
Co jest kurde?
Jedź stąd, nie! Wypchaj się!
No już byłem przy tym! Czemu nie puściliście mnie? Ja ładnie wam
Jestem za
Chodź
pomagałem przecież
szeroki, stary.
tu, Ren.
wcześniej. Ren, mieliśmy przecież współpracę czy coś.
Yoshella mnie ciśnie. Mamy, mamy, mamy.
Chodź tu.
Jak jeszcze czekam na fakturkę.
No, zrzućcie się tam.
Ja bym bardzo chciała.
Zostaw mnie.
Nie! O, dobra. Dobra, teraz szybko próbuję cisnąć. To jest jakaś masakra, po prostu jestem daleko w kupci. Muszę wam powiedzieć.
No co tak? To.
A! <laughs>
Jaka paruwa.
Dobra, dawaj szybko, jedź tym, jedź!
Ale niestety ucierpiałem na tym.
W życiu nie dojedziesz! Never forever!
No chodź tu.
<laughs>
Ale ty mówisz do Ren czy do mnie?
Do Ren.
Do Ren. Ren, mały tren. A, spadnij!
A.
Weź ją tam, zniszcz ją! <laughs>
To już.
Pyk!
No, taki to sojusz jesteś.
Dobrze.
No ale to z kim ja podpisany sojusz?
Teraz Rena tylko weź tam. No właśnie. A z kim będziesz miał 26?
No właśnie, ja już nie wiem, ja się zgubiłem. Ja muszę w ogóle przejechać, dajcie spokój,
Masz z Berbertem. Dobra.
Aha.
bo ja chcę się zmieścić tutaj.
O.
Poczekaj no.
No i zepchnęłaś mnie, Joszel!
No poczekaj no.
No i przez ciebie muszę jechać znowu.
Jak zepchnęła cię tym samym autem, co ja jadę, gościu?
No zatrzymała się po prostu, już nie miałem siły napędowej, rozpędowej, no.
Ja nie mogę.
Przepraszam, ja moje prawo.
Ja nie mogę.
Które? To?
Kurde, moje prawo. Kupię paruwo.
No przepraszam, no ja muszę...
Ty głupia paruło Pawełkowa i do tego ta serem topionym.
No jadę, dajcie spokój. Jadę, poczekaj! Joszelka,
Ja
O, bardzo
poczekaj!
Rena być...
dobrze.
Co za głupi
O.
<laughs> To za, tak.
<laughs> No przecież ja tu... Joszelka, ja mam dopiero szóste auto.
Nie no, mnie zepchnął, ale Rena już nie.
Bo ja się wcisnąłem się, jak przejechał, wiesz?
Jestem dwa auta do tyłu za wami. No, Ren poczekał.
<laughs> Idealnie po, idealnie po.
Ech.
Nie, nie czekałem, tylko wcisnąłem się timingiem, dobrze.
Ren idealnie szczekał. No i patrz, no minął się ze mną.
Kurde. <laughs>
Wolał się zaciumkać.
Co tu się dzieje? Halo? Ty, Ren, łobuzie!
Ja nie mogę, co robi? Co robi?
Wypadź stąd!
Trolują mnie.
Co robi, nie?
No. To jest szerokie, tu nie da się tak jechać
Weź ją tam.
Co jest?
szybko.
Co weź ją tam?
Weź ją tam.
Ciumkaj loczka.
Kurde, ty tryhardzie.
<laughs> Sorry, ja po prostu wykręcam, no co ja ci poradzę?
A, skręcasz w prawo, żeby potem w lewo.
Joszelka, spokoj.
No super wykręcanie, gościu.
Ja czekam.
Co super wykręcanie.
No muszę się zmieścić, no co ty przecież.
No, takie bajki to wiesz, komu możesz opowiadać?
No Renowi, no.
Nie, temu Bobusiowi od Berbert. O, i to jest trik.
Co ty zrobiłeś?
Stunta dzikiego.
Nie, policja jedzie, szybko!
A jaka różowa?
Zrobiłem dzikiego stunta.
Czekaj.
<laughs>
<laughs> Ej, podobało mi się to.
No, fajne, fajne to było, super. Joszelka,
Ren, weź tam Pawła
Zamknąć okna.
bardzo ładnie.
zepnij.
Nie, ja nie chcę go. On jest twój.
Czemu go nie chcesz?
O.
On jest twój.
Ej, bo aż spadnę zaraz normalnie.
Dzido, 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 dzido!
Nie.
Czekaj. Ja z tego jeszcze wyjdę.
Raczej nie doleć. Tak, chciałbyś.
No. <laughs> Widziałem, widziałem.
No,
Nie pyskuj, lepiej nie
Zabraknie, zabraknie,
przepraszam, przesuń się.
pyskuj, lepiej nie pyskuj.
zabraknie, zabraknie!
Przesuń się.
Ach, zabrakło
O, o.
Przesuń się.
dosłownie 2 metrów.
Przesuń się.
O.
Przesuń się.
Drogi.
Zepnij go tam. Tak jak on ciebie.
Puch!
Nie da się.
Ale Ren jest za mały teraz.
Jestem za wąski, za wąski. <laughs> A gdzie ja będę
Dzida, dzida, dzida.
Zdziwiłbyś się.
go spychał? Ja pierwszy jadę, to muszę ciebie spychać.
Aha.
No nie?
Kurwa.
Go, go, G. No i bez jaj, wszyscy jadą w tym samym, no w tym, o.
No, ja cię tam dogonię zaraz. Musisz zatrzymać Yoshellę.
Jest tu policja.
Tururu, tu, tu,
Spokojnie, luzik,
Ja
tu.
ja tu cisnę.
jestem zbugowaną rampą.
Czym jesteś?
Bugi-ługi.
Chodź tu.
Spokojnie. Ren, tylko nam normalnie jedź, nie czekaj na mnie czy coś.
A, to dobra.
A.
<clears throat>
Wow! Ej, co to było?
No ja.
No wiem, ale mnie nie wybiłaś.
To była Yoshella.
Aha.
Śmiesznie.
Szybko uciekamy, uciekamy.
Zepchnij go. No zepchnij go!
A.
Ale on jest wolniejszy, jak mnie ma
A nie uciekamy,
Właśnie.
zepchnąć.
uciekamy.
I co?
Uciekamy, no, przed tobą, ale jego nie mogę dogonić nawet. Cały czas mi odjeżdża, to jak mam go <laughs> zjechać?
No co ja ci pora... Ej, ja mam trzecie miejsce, co wy chcecie ode mnie?
Ja nie wiem, to Yoshella. To Yoshella.
Zepchnij go.
No, ogólnie chciałem powiedzieć, że chyba powoli nam się auta coś powtarzają, mam wrażenie.
Tam się powtarzasz.
Zdecydowanie. Więc ja myślę, że za chwilę weźmiemy i przejdziemy sobie po prostu na drugą mapkę.
Okej, Yoshella. Możliwe, ale Yoshella troluje.
No może tak za chwilę tak zrobimy. No bo byłeś duszkiem, myślałam, że już nie będziesz duszkiem i cię zrobię tam tym.
Cyk. No nie, no totalnie powtarza się już.
Jeszcze spadłem!
Dobra.
Wygrałem!
Padłeś? Nieprawda, nie wygrałeś.
No. A jestem numer 1? Jestem.
No, że ja wygrałem.
Dobra, to jadę dalej. No dobra.
To czekaj.
Dobra, no to co? To zmiana mapki w takim
Tak.
Czekaj, bo tam meta jest.
razie.
O, meta.
Jaka meta?
Tam jest meta.
Ty, faktycznie, tam jest meta.
Poważnie?
Zepchnij Rena.
Nie zepchaj.
Rena
Jak
Ej, faktycznie
zepchnij.
mnie zepchasz, to będziesz pantoflem.
tam jest meta.
Jesteś pantoflem.
Zepchnij go. Dziękuję.
<laughs> Jestem kapciosz.
Jesteś pantoflem. Dobra, koniec nagrywania.
Joszelka, dasz mi batonika?
Dam ci batonika.
Koniec. Koniec nagrywania.
Nawet kupiłam tak z 6
Ja wygrałem.
Jej!
ostatnio.
Ja wiem, gdzie mam cięcie zrobić.
Ej, ale nie wiedziałem, że to już końcówka. Myślałem, że tam jeszcze jesteśmy w połowie dopiero.
Ja wiem.
<laughs> Patrz jaka meta.
Nic nie widzę.
A, chciałbyś.
Nic nie widzę.
Dobra, ja muszę...
Nic nie widzę.
Czekaj, no to... Ren opuścił grę!
Nic nie widzę.
O, meta.
No i mamy drugi wyścig face to face.
Tym razem znowu wygram.
I tym razem Joszelka na pewno nie wygra.
Nie, no ja
Aha.
A Ren na pewno się nie przestraszy.
wygrałem po tamten. Ja wygrałem tamten.
No Ren wyszedł. Ren już
Nie, ale
Ren wyszedł i się
pleniał.
no wygrałem.
przestraszył, no.
Ja wygrałem.
Tyk i poszli! Walka między różowym a niebieskim. Bardzo zacięta z tyłu. Bardzo mocno walczą, ale jednak wszyscy wyszli z tej opresji.
<laughs> No nieźle.
<laughs>
Taka jesteś. Ja sobie zapamiętać muszę.
Ale nie zrzuciłam cię.
Dobra, dzida, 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 dzida.
Może ty mnie nie,
Kurczę.
Pamiętaj, że cię nie
Ogólnie
ale ja ciebie teraz muszę.
zrzuciłam. Patrz, teraz.
te face to face mi się kojarzy z jednym, którym kiedyś robiliśmy. Taki po ciemku był.
Był taki kosmiczny.
Był taki, nie?
Gdzie chcesz? Co chcesz?
Co ty chcesz?
Był, był.
Czemu próbujesz mnie...
O rany. Są jakieś takie kolosy.
<laughs>
Kurde, nie wyrobię na zakręcie.
Go, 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 lecimy!
A ja nie mam tego napisu na górze, więc jestem szybsza.
Nie.
Nieprawda.
<laughs> Jesteś wolniejsza.
No nie, opanuję.
Nieprawda.
A moja aerodynamika teraz działa tak, jak trzeba.
Wcale nie jesteś szybsza.
Tak? To dlaczego mnie nie doganiasz?
O.
Bo jestem grubszy?
O, masz motorówkę.
Jerona, jak to strasznie... Nie ma motorówki jeszcze i zaraz zobaczymy, co to będzie, ale mam nadzieję, że to nie będzie motorówka. O, tak myślałem, że to będzie to. Opa.
Tak.
Opa. <laughs> No co ja mam poradzę?
Kupa.
Siema.
Przecież na ten nie polecę.
Nawet nie chcesz face to face zrobić. To weź, ty weź.
Nawet jedziemy face to face, ale on nawet nie chce.
No to weź tam się zrzućcie w końcu, czy to coś.
Tam się zrzuć.
Bo to jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Zrób zrzut.
Normalnie co to jest za face to face, gdzie w ogóle nie robimy face to face?
<laughs>
Powinno być w ogóle tak ciekawiej.
No teraz to tak, teraz ci się chce robić face to face, a ja ci powiem no, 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 man.
A.
No, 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 no.
Teraz chodź. Teraz są równe szanse.
Nie, nie, ja przypadkiem spadłem.
<laughs>
Aha,
Ja
Widziałem.
przypadkiem spadłem.
przypadkiem spadłem w tym momencie.
Akurat na takim fajnej autku.
Totalnie przypadkiem. Bo ja to lubię się bawić. O tak. O, dokładnie.
Przepraszam, co?
To jest. Poszło tam.
O, Joszelka na Rena?
Wygrałem. W końcu
Joszelka spadła.
Spadłam, ojoj.
wygrywam. W końcu wygrywam.
No dobra.
Po co mi zabawa?
Jak mi przykro.
Zabawa? No właśnie, Ren, ty bawić się musisz. No właśnie, dobra, chodźmy tutaj, tędy.
Po co mi zabawa? Nie wiem, co to zabawa. Napisali tak. Co cię zlagowało?
Ej, co jest? Dlaczego? Ej, co jest? Dlaczego mi zlagowało?
Co jest grane? Co tam się stało?
Ale... <laughs>
Co to miało być?
A, nie udało się minąć.
Jakie flaki. Dobra, teraz możemy face to face, chodźcie.
Akurat ty to możesz słuchać.
Co tam masz?
Hej, skuterka, Padzio.
Co teraz masz tam?
Padzio mam.
Dawaj face to face! Ja się nie boję, wjeżdżaj we mnie! No i tyle w temacie, widzisz?
Coś to słabo wyszło.
Słabo to wyszło trochę, muszę ci powiedzieć. Bo żeś się odbił. Odbiło ci. Normalnie.
Niom, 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 niom. Bardzo ładnie umiem latać. Złapiesz mnie? No prawie mnie
Tyk.
Ale że
złapałeś. Widzisz,
Dobra.
przygazowo, ale przygazowo.
jak przygazowałam? A czy słyszysz? <laughs>
<laughs> No właśnie.
<laughs> Ja nawet poczułem.
Joszelka, no, niestety. Co to za badziew jakiś?
Taki, którego nie podrzucisz, byczku. A jednak podrzuciłeś!
<laughs>
Jak to mnie podrzuci? Pa, jeszcze ja to jadę.
Bo powinien się między opony powinien wjechać, nie? <laughs>
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak. Bardzo ładnie.
Ach.
Nie no, wypadłem. Myślałem, że wskoczę na górę. Prawie było, prawie było.
Patrz teraz. Pyk! Nie, jednak nie.
To patrz teraz.
Czekaj, teraz. O.
Co ty tam robisz?
Wracam. Nie, jednak się nie uda.
Lepiej nie wiedzieć.
Co ty tam robisz?
<laughs> Da się, tylko musisz to zrobić wolno.
<laughs> Próbuję wrócić z powrotem na tor,
Wolmo?
Wolno.
ale niestety nie do końca przychodzi mi, udaje się.
Wolmo.
O, o!
A.
Ty kurde, co robisz?
To wy tam.
Pokonuję cię.
Co ty na...
A wy już macie też te, dobra.
No przecież ja miałem wcześniej od ciebie. Dobra.
Dobra, jadę po ty.
Co ty mówisz?
Dawaj, Paweł, wsiadaj. Wsiadaj do taksówki.
Dawaj, chodź tu.
A to Yoshella, dzięki.
Drogi.
Jaka paruwa!
Tam.
Niebieska taksówka.
Spadło ci tam.
Oh yeah.
A, żebyś spadł.
Musisz to naprawić.
Żebym spadł?
Bo to tak nie może być.
To nieźle mi życzysz.
Ty albo Paweł. To już sobie wybierzcie, który z was.
Tak. Taka jesteś przyjaciółka.
Masakra.
No jestem.
To chodź!
Kurczę, normalnie
Najlepsiejsza.
To chodź.
taksiory. Taksiory, jak nie wiem. Nie! Udało się.
Popraw mu.
No jeszcze. <laughs>
Oh no. Ale była
O, to i dobre.
No i to się nazywa złośliwość po prostu.
wystawka była.
To się nazywa przyszła żona.
Parszywek. Po prostu parszywek.
Parszywek to był szczur.
Chodź, Paweł. Chodź teraz my na nią. Patrz, widziałeś to?
No i tylko mnie?
<laughs>
Ja nie mogę.
No serio, ona się zrespiła jeszcze. Wypadł, kurde.
Ty kurde!
<laughs>
Ty mały!
Co tam, weź normalnie masakra jakaś.
Ja nie mogę.
Mały!
Dwa razy panto cię porobiło, Joszelka. Dwa razy panto.
Czekaj,
Bo ty mały
Na
Joszelka.
jesteś, ja jestem szybsza niż...
Batmanie.
Szybsza jestem.
Puch!
Czekaj.
O, o, o. No i nie, no i spadłem.
Jak tam praca taksówkarza? Podoba się, nie? Nie wiem.
Jeżdżę na taksiorce, ale myślę, że przejdę na Ubera.
Znaczy...
Na taksiorce.
Chodź, pomogę ci.
Aha, nie wiedziałam, że masz.
Ja ją zniszczę. A ty jedź.
<laughs>
Ja już was nawet mijam po prostu.
Aha. Opa.
Paparen.
Nie, myślisz, że nie wrócę?
Myślę, że nie. Próbowałem, ogólnie ciężko było. Bo <laughs> właśnie robiłem dokładnie tak.
<laughs>
A co gdyby przeskoczyć tędy na drugie i tak dalej, i tak dalej?
No. A, no w sumie.
To nie są skilltesty.
Ale działa!
Ciumka i loczka.
Nie!
Działa!
Ciumka i loczka.
Działa! Nie ciumkam, bo działa.
I spadły.
O, najgorzej, Joszelka była dymkiem.
Patrz tu.
Zwykłym.
<laughs> No mówię, że teraz mój plan działa.
A co ty robisz?
To jest grane.
Zarąbiście.
Tylko jak później z tego wyjdziesz?
No nie, tak blisko!
<laughs>
Tak blisko, stary, ale tak od trzeciego, od samego początku się udawało.
Tak blisko.
Więc da się, da się.
To za paruwa.
O, ale mnie dotknąłeś, aleś mnie to...
No musiałem cię trochę, wiesz, tam potegować.
Ale mnie to dotknęło, ale
No bo minął
No poważnie
mnie to boli.
cię.
minąłem ten punkcior.
Ojoj.
Ważne, że się da wrócić,
Najgorzej.
Jak mi przykro.
gdy jesteś na dole. Pamiętajcie, nigdy się nie po... O!
Co? Co wy tam znowu macie? No nie, no poważnie, cały czas macie jedno i to samo.
'Cause I'm Batman.
To jest nieuczciwe.
Możesz wrócić.
Czy ja jestem, wyglądam jak piłka?
Trochę.
No. Boże.
O ty kurde. Patrz tu, patrz jakie pan to tu jedzie.
No nie, no auta się powtarzają już totalnie, a tu widzę końcóweczka.
Ale tam jest meta, tam jest meta, teraz nagram.
Pan to!
Teraz nagram. Chodź, Paweł.
Zepchnij, zepchnij go.
Poluję cię.
Zepchnij go.
Dobra, spycham Rena!
O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie.
O.
Czemu go nie zepchnąłeś, a mnie potrafiłeś?
No.
Zepchnął mnie, tylko ja wyszedłem z tego, wiesz?
No próbowałem! Ale to jest niewykonalne.
Wygrałem!
Okej, loczka tam.
Ego zaspokojone!
No i prosto do mety ją wbiłem chyba.
Dobra tam.
Nie umiem się bawić! <laughs> Czekam na te komentarze, czekam.
Naprawdę nie umiesz. Nie umiesz się bawić.
Dokładnie, tak jak Ren powiedział, napiszcie, Ren nie potrafi się bawić.
Tylko żeby wygrywać.
<laughs>
Tylko wygrywać.
Zwiększcie zasięg tego filmu.
<laughs>
<laughs> Tak jest. Dokładnie.
No dojeżdżasz tam do mety.
10 sekund. Nie, ja mam dopiero 13 auto, wiesz?
Są Batman.
Aha, no to...
Mam dopiero 13, więc niestety nie jestem w stanie dojechać, moi drodzy.
Przykro mi. Przykro mi.
Aj, ale skończysz na Batmanie.
Także tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.
Na razie.
Pa, pa, do następnego.